Jak uzyskać efekt idealnie rozmytej wody na zdjęciach? Jeśli chcesz robić takie zdjęcia, będziesz potrzebować aparatu z funkcją manualnych ustawień, statywu. Cały sekret tej techniki polega na zastosowaniu jak najdłuższego czasu naświetlania, który pozwoli na idealne rozmycie wody. Im dłuższy czas, tym lepsze rozmycie. Musisz jednak pamiętać, że wydłużenie czasu naświetlania sprawi, że do matrycy będzie wpadało jeszcze więcej światła. Dlatego ISO ustawiamy możliwie jak najniższe, a przysłonę domykamy. Jednak gdy na zewnątrz światła jest bardzo dużo, to może okazać się niewystarczające i zdjęcia nadal będą wychodzić prześwietlone. W takim wypadku najlepiej zastosować filtr ND1000. Ja korzystam z filtra od firmy K&F Concept, który dostarczył mi sklep Fotobisti. Dzięki temu jestem w stanie znacznie zredukować ilość wpadającego światła i tym